Przekop Mierzei Wiślanej to największy od dekad projekt hydrotechniczny w Polsce. Ma mieć ponad kilometr długości i kosztować niecały miliard złotych.
W latach 20. ubiegłego wieku w głowie niemieckiego architekta i wizjonera powstał projekt, który przyćmił nie tylko polskie projekty hydroinżynieryjne, ale jakiekolwiek inne projekty pod względem kosztów, rozmachu, wymaganych zasobów, a także skutków dla całego świata.
Ja jestem Michał, a dzisiaj w Stać Mnie o największym projekcie hydroinżynieryjnym w historii, który zmieniłby oblicze dwóch kontynentów, czyli Atlantropy.
Jestem Marcin. Zapraszamy. Zawczasu zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, dzięki czemu nie ominą Cię nasze nowe produkcje.
Po zakończeniu I wojny światowej w Europie, wówczas zwanej jeszcze Wielką Wojną, nastroje społeczne były o dziwo bardzo optymistyczne. I to pomimo tego, że było wielkie rozwarstwienie społeczne. Nieważne, że była wizja, w sumie widmo tego, że ekstremizm, nacjonalizm, komunizm, to wszystko było taką skrajnością. I słowem można rzec, że dwudziestowieczna, z początku XX wieku, Europa to jest miks skrajności. Z jednej strony widmo komunizmu i nazizmu, a z drugiej optymizm i wiara, że nauka i jej rozwój zapewnią wieczny spokój i nie będzie dwudziestolecie, ale wieczność powojenna.
Od 1933 roku, czyli od wyborów Adolfa Hitlera na kanclerza Niemiec, oczywiście w demokratycznych wtedy jeszcze Niemczech, widzimy, jakby Europa zaczęła przyspieszać gospodarczo. Wiąże się to z dwoma punktami. Po pierwsze, niezwykłej pomysłowości Niemiec, które pokonane w I wojnie światowej poczuły, że mogą stać się potęgą gospodarczą, oraz niewolniczej pracy narodów uznanych przez państwo niemieckie za gorsze, czyli Żydów, Romów oraz Słowian. Z tego okresu pochodzą takie wynalazki jak kanister, film 3D, komputer Z4, program rakietowy oraz jądrowy oraz, co ciekawe i można powiedzieć trochę kontrowersyjne, dmuchane lalki do zwalczania chorób wenerycznych. Naturalnie predestynowani do zajmowania wysokich stanowisk w projektach badawczych byli niemieccy przemysłowcy, np. Wernher von Braun, twórca rakiety V2, a potem późniejszy twórca amerykańskiego projektu rakiet kosmicznych.
Jednak pomimo tego, że niemiecka wizja podboju niemal całego świata i eksterminacji masy ludzi, którym się ta wizja nie podoba albo się nie wpisują w wizję Niemców, cóż, nawet tam, W hitlerowskich Niemczech poparcia dla wizji Atlantropy nie było. Cała historia rozpoczyna się w głowie jednego człowieka, pochodzącego z Monachium, Hermanna Sorgela. Po I wojnie światowej Europa borykała się z wieloma problemami. Wielkie bezrobocie, hiperinflacja, ubóstwo. To wszystko było skutkiem Wielkiej Wojny. Jednak Sorgel żył w Niemczech, a te wyjątkowo były upokorzone, można rzec, traktatem wersalskim, który nałożył masę obostrzeń, w tym brak dużej armii, przez co ten dumny niemiecki naród nie mógł nawet pokazać, że są inteligentni, kreatywni i mogą zrobić armię, jakich jeszcze świat nie widział. O dziwo, kiedy myślimy o Niemczech tamtych lat, to pacyfizm niezbyt nam w głowie się pojawia. Jednak Sorgel był właśnie pacyfistą. I z jego przekonań wyrosła wizja, w jaki to sposób bez wojen można dać ludzkości, a szczególnie Europejczykom, dobrobyt. Był architektem, zatem pomysł był architektoniczny, można rzec. Wpadł na ideę, by stworzyć wielkie, gigantyczne źródło czystej energii i dodatkowej żywności. Dzięki temu narody by się uspokoiły, mogłyby spokojnie żyć i utrzymano by pokój w Europie na lata. Tania energia w dużych ilościach miała zapewnić dynamiczny i długotrwały rozwój. A dodatkowo przy budowie i utrzymaniu tysiące, jak nie miliony ludzi miałoby stałą pracę i pensję.
Roboty mają, jeszcze pensję by chcieli.
Projekt Atlantropy to trzy wielkie tamy, jedna na cieśninie gibraltarskiej, by odgrodzić się od oceanu, druga na cieśninie Dardanele, by odciąć się od Morza Czarnego i trzecia na cieśninie sycylijskiej. Poziom wody spadłby w Morzu Śródziemnym o prawie 200 metrów, odsłaniając tym samym około 20% dna. W ten sposób połączona zostałaby Europa z Afryką, czyli powstałaby tytułowa Atlantropa. Tama gibraltarska miałaby mieć 35 km. Odcięłaby wody Oceanu Atlantyckiego, który rocznie wtłacza 4000 km sześciennych wody do Morza Śródziemnego, czyli około 10 wodospadów Niagara. Bez tego zasilania poziom Morza Śródziemnego spadałby o około 170 cm rocznie, czyli przez 100 lat osiągnęlibyśmy rzeczone około 200 metrów. Tama według wyliczeń Hermana Sorgela miałaby u podstawy 2,5 km szerokości, jej całkowita wysokość wynosiłaby 300 metrów, a jeżeli w planie uwzględniono by wieżę obserwacyjną, która miała mieć dodatkowe 400 metrów, jej budowa zajęłaby około 10 lat. Wyliczył również, że na placu budowy tej tamy musiałoby pracować około 200 tysięcy pracowników w systemie czterozmianowym, nie licząc podwykonawców. Tama na cieśninie Dardanele powstałaby w drugiej kolejności, a jej długość wynosiłaby 10 km. Tama sycylijska powstałaby na samym końcu. Wiąże się to z ekonomiką projektu, ponieważ po wybudowaniu tamy gibraltarskiej oraz dardanelskiej Poziom Morza Śródziemnego opadłby na tyle, że zamiast 150 km obecnej cieśniny sycylijskiej mielibyśmy zaledwie kilkanaście. Dzięki temu projekt byłby realny do osiągnięcia.
W wyniku budowy tych właśnie trzech tam zyskano by po tych około 100 latach 600 tysięcy kilometrów kwadratowych. To tak dla porównania powierzchnia Francji, Ukrainy albo dwie Polski. Jednak kraje, które faktycznie byłyby większe, to Tunezja, Hiszpania, Grecja, a najbardziej Włochy i Chorwacja. Korsyka i Sardynia zaś stałyby się jedną wyspą. Wiele miast musiano by relokować albo przebranżowić, bo chociażby portowe miasta straciłyby w oczywisty sposób swoją funkcję. Kanał Sueski trzeba by przekopywać, ale taka Wenecja raczej by się ucieszyła, szczególnie w świetle ostatnich podtopień. Energia, jaka powstałaby z tej tamy, tej głównej, gibraltarskiej, największej, to 365 gigawatów. To tyle, co łączne obecne zasoby energetyczne Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii razem. I jest to o wiele większa wartość niż ówczesna cała Europa. A pamiętajmy, byłyby jeszcze dwie inne tamy. Nie można jednak zapominać, że wizje Sorgela wykraczały daleko poza sam basen Morza Śródziemnego. W tamtych czasach, pamiętajmy, kolonizowano Afrykę i Niemcy również w tym procesie uczestniczyły. I właśnie Sorgel wpadł na pomysł, jak zrobić północną i środkową część Afryki bardziej zdatną i wartościową dla Europejczyków. Bo tak jak kiedyś, tak i dzisiaj klimat jest niezbyt korzystny. Wpadł na pomysł, by nawilżyć i zmienić klimat radykalnie. Najlepiej dwoma wielkimi sztucznymi zbiornikami. Tu również byłaby kolejność. Pierwsze powstałoby jezioro Kongo. Oczywiście wiadomo gdzie, ale dokładne miejsce tamy to byłoby na rzece Kasai. Dzięki wodzie tam zgromadzonej powstałoby drugie, jeszcze większe jezioro Czad. Byłoby ono połączone, jedno z drugim oczywiście, ale dalej na północ z Morzem Śródziemnym. Dzięki temu Europejczycy, głównie oczywiście Niemcy, mieliby móc transportować siebie i towary aż od Europy po środkową Afrykę. Cały czas bezpiecznie, śródlądowo. Możliwe byłoby dzięki temu nawadnianie pustyni i wraz z rozwojem całej technologii zmiana klimatu na dogodniejszy, a także tworzenie pól uprawnych. Takie były właśnie niemieckie plany. Zrobić z Afryki Mazury.
Ciężko sobie uzmysłowić taką inwestycję, dlatego porównajmy ją do największej obecnie na świecie tamy trzech przełomów zbudowanej w Chinach w 2010 roku. Kosztowała ona 37 miliardów dolarów, ale w porównaniu do tamy, o której mówimy, jest ona bardzo mała, ponieważ ma zaledwie 2,3 km długości. Dla ułatwienia wyliczeń załóżmy, że najmniejsza z tam, czyli tama sycylijska, kosztowałaby tyle samo, ile tama trzech przełomów zbudowana w Chinach.
A zatem kosztowałaby 37 miliardów dolarów. Ta tama wybudowana na cieśninie Dardanele kosztowałaby zatem 160 miliardów dolarów, zaś najdłuższa przy cieśninie gibraltarskiej kosztowałaby 560 miliardów dolarów. Łączne koszty wybudowania trzech tam bez dodatkowych mostów oraz infrastruktury pobocznej wyniosłyby prawie 760 miliardów dolarów. A zatem jest to cały roczny budżet Pentagonu lub ośmiokrotność budżetu Polski. Pytanie jednak, czy tak ambitny projekt byłby w ogóle możliwy. Na samą tamę Trzech Przełomów zostało zużyte 26 milionów metrów sześciennych betonu. Zaś na nasze trzy tamy musielibyśmy zużyć 780 milionów metrów sześciennych betonu, nie licząc stali oraz oporządzenia technicznego. Dzieląc tę wielkość przez 10, czyli długość czasu wybudowania trzech tam, wyszłoby nam, że rocznie musielibyśmy zużyć 78 milionów metrów sześciennych betonu, czyli tyle, ile produkują całe Stany Zjednoczone w ciągu jednego roku. W dzisiejszych czasach bez pomocy światowych partnerów, głównie chińskich, którzy są największym producentem betonu na świecie, budowa takiego projektu byłaby niemożliwa. A co dopiero w 1920 roku, gdy na świecie nie produkowano tak gigantycznych ilości betonu.
Podsumowując cały projekt Atlantropy, wyszczególnimy dwie strony medalu. Dobrą i złą. Z dobrych znaleźliśmy całe dwa punkty. Pierwszy to realne zabezpieczenie na ryzyko stopienia całkowitego lodowców. Oceany i morza się podniosą, ale jak będzie tama na Gibraltarze, to nam nic nie będzie. Znaczy nam, w południowej Europie. Drugi to jest bezpieczeństwo energetyczne. Prawie 400 gigawatów z jednej elektrowni, a byłyby 3 tamy w sumie, to jest wielka ilość energii. Jest podaż, cena by spadła. Byłyby dodatkowe tereny na hodowlę zwierząt, uprawę roślin, czy chociażby na biznesy, fabryki czy domy. Więc więcej terenów, możliwości i więcej energii na rozwój.
A teraz minusy. Przede wszystkim naruszanie tak dużego i skomplikowanego układu, jakim jest całe Morze Śródziemne, mogłoby się skończyć katastrofą. Wiemy, że ocieplenie klimatu jest spowodowane przez człowieka. Ciężko sobie wyobrazić, co mogłoby być spowodowane, gdybyś zablokowalibyśmy jedną z najważniejszych cieśnin na świecie. Mogłaby dojść do katastrofy po pierwsze, czyli mogłaby zostać w jakiś sposób zniszczona ta tama, na przykład przez terroryzm, co mogłoby się skończyć katastrofą dla wielu milionów osób, które zdecydowały się na osiedlenie na 20% terenów, które zostały osuszone przez budowę tej tamy. Po drugie, na pewno zmieniłby się klimat i na pewno zmieniłoby się zasolenie Morza Śródziemnego, co by wpłynęło na cały ekosystem. Po trzecie, zmieniłaby się nawet orbita planety, co już zostało udowodnione w przypadku tamy Trzech Przełomów, gdzie przesunęliśmy naszą planetę o 2 cm ze względu na zgromadzenie tak dużych ilości wody. Po czwarte i ostatnie, prawdopodobnie zamrozilibyśmy północną Europę, ponieważ zmieniłoby to funkcjonowanie prądu zatokowego.
Pytanie, czy gdyby Niemcom poszło trochę lepiej podczas II wojny światowej, a Sorgel dostałby finansowanie oraz zielone światło na swój projekt, To czy dzisiaj mielibyśmy troszkę inną orbitę planety, zamrożone pół Europy, a także o wiele czystszą i bezwęglową energetykę europejską? Co myślicie o tak wielkiej inwestycji?
Zachęcamy Was również do pisania, jakie inne wielkie inwestycje chcielibyście przeanalizować razem z nami lub ich plany, tak jak było w przypadku trzech tam na Morzu Śródziemnym. Informuję Was też, że możecie komentować i udostępniać nasze filmy non-stop, a także w ostatnich czasach wesprzeć nas przez Patronite.
Zachęcamy i trzymajcie się. Ja jestem Michał.
Ja jestem Marcin.
Na razie.
Cześć.
Bo tak nazywano wcześniej. To nie wiedziano, że po wybuchu pierwszej wojny, nie wiedziano, że jest pierwsza, nie zakładano drugiej.
Ale, jakbyśmy to określili dzisiejszym językiem, warunki pracy zaczęły spadać.
Przepraszam.
Ja wiem.
Żeś to eufemizował, warunki pracy, obozy koncentracyjne, mordowanie.
Ale to wiesz, no na
BHP spadło.
początku, wiesz, lata 34, 35, 30 ten, to jakby no generalnie prace społeczne to tam, no potem bardzo spadł.
Praca społeczna. No dobra, ale później to bardzo spadł poziom.
Powiedz, Miłosz, ja wiem, że ty dużo czytasz, dużo się interesujesz w tych tematach, no wiesz, ja jestem tolerancyjny, ale no jeżeli, o ile mogę, no wiesz.
O ile mogę.